Cześć!
Cześć! W dzisiejszym odcinku odpowiemy Wam historię zespołu T R T.
Zapraszamy do oglądania.
Bohaterem dzisiejszego odcinka jest zespół założony w dwa tysiące szesnastym roku przez trójkę muzyków, gitarzystę Sebastiana Stańczaka, basistę Marata Kowalskiego oraz perkusistę Artura Woźniaka. Muzycy wcześniej grali w Farbenlehre, Projekt Punk, Debil oraz Reszta Pokolenia. Jest to łódzko-płocka formacja grająca nietypowe połączenie stylów, czyli rocka, metalu i muzyki alternatywnej. Pierwsza próba zespołu miała miejsce w Mad Guy Sound. Początki zespołu składały się głównie z prób i tworzenia autorskiego materiału. jedenastego października do zespołu dołączył wokalista Szymon Wiśniewski, znany między innymi z łódzkiego zespołu Alegoria. Chłopaki powrócili do prób już w kwartecie. Następnie zespół wziął się do pracy, aby jak najszybciej skompletować materiał. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące szesnastego na fanpage'u zespołu została ogłoszona data pierwszego koncertu zes-, koncertu. Potem pojawiały się kolejne. Pierwszy koncert miał miejsce piątego stycznia dwa tysiące siedemnastego w klubie Sen Pszczoły w Warszawie. Zespół zaprezentował tam swój premierowy materiał. Następnie miał miejsce szóstego stycznia dwa tysiące siedemnastego w Łodzi. Kolejny w Słupsku dwudziestego stycznia i w Poznaniu dwudziestego pierwszego stycznia oraz w Sieradzu siedemnastego lutego dwa tysiące siedemnastego. trzeciego lutego dwa tysiące siedemnastego na fanpage'u zespołu pojawiła się informacja o zbliżającej się trasie wraz z zespołem Chemia. Zagrali razem na pięciu koncertach na trasie. Ostatni miał miejsce dwudziestego ósmego kwietnia siedemnastego w warszawskiej Progresji. dwudziestego marca zespół przedstawił okładkę debiutanckiego singla zatytułowanego jeden. Singiel miał premierę dziesiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego. siódmego kwietnia zespół ogłosił kolejne koncerty w Łowiczu i Bielsku-Białej wraz z zespołem Chemia. Z kolei siedemnastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego premierę miał drugi singiel zespołu pod tytułem Serce. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego zespół zagrał koncert w Bielsku-Białej. dwudziestego drugiego kwietnia wraz z zespołem Chemia zagrali w Łowiczu. dwudziestego ósmego kwietnia siedemnastego roku zespół grał wraz z zespołami Killing Silence oraz Venflon przed zespołem Chemia w Warszawie. dwudziestego maja dwa tysiące siedemnastego zespół zagrał koncert w Krakowie. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące siedemnastego yy, chłopaki grali wraz z zespołem Psycho w klubie Agrafka w Zgierzu. dziewiętnastego czerwca dwa tysiące siedemnastego zespół miał sesję zdjęciową. dwudziestego trzeciego sierpnia zespół ogłosił kolejne daty koncertów, było ich siedem. Zagrali dwa koncerty z zespołem Nocny Kochanek dziewiątego i dziesiątego lutego W Gdyni i w Toruniu. Pod koniec października dwa tysiące siedemnastego zespół rozpadł, rozpoczął nagrywki do teledysku. dwudziestego siódmego października podali informację o odwołaniu koncertu, po czym na drugi dzień opublikowali post o odejściu z zespołu basisty Marata Kowalskiego.
drugiego listopada dwa tysiące siedemnastego roku miejsce Marata w zespole zajął niejaki Jan Nowak. Zespół wrócił do koncertowania. Następnie zespół zagrał kilka koncertów ze znanymi i lubianymi Acid Drinkers, czyli bohaterami poprzedniego odcinka. szóstego grudnia fani zespołu dostali fajny mikołajkowy prezent, czyli teledysk do piosenki pod tytułem Zmierzch. Następnie T R T supportowało zespół zwany Nocnym Kochankiem, czyli wiecie, taka troszeczkę parodia gatunku, ale chłopaki fajnie grają. A było to dokładnie dziewiątego i dziesiątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. dziesiątego marca tego samego roku zespół zagrał na Fan dwadzieścia Next Level na Torwarze w Warszawie. Niestety, wszystko co dobre czasami się kończy i to dość gwałtownie. piętnastego marca tego samego roku zespół zagrał ostatni koncert w ówczesnym składzie. szesnastego marca na fanpage'u zespołu ukazała się wiadomość, że ówczesny wokalista opuścił zespół. Na miejsce Szymona Wiśniewskiego przyszedł Darek Dolny. dziesiątego kwietnia o godzinie siedemnastej swoją premierę miał singiel Zazdrość. siedemnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku zespół poinformował, poinformował na swoim fanpage'u, że rozstał się z Sebastianem Stańczakiem, który był w zespole od początku jego istnienia. Jego miejsce zajął Mateusz Simiota. osiemnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego zespół ogłosił, że rozpoczyna pracę nad debiutanckim albumem. dwudziestego drugiego sierpnia zespół zakończył nagrywanie wokali na debiutancki album. czternastego listopada dwa tysiące osiemnastego swoją premierę miał klip do numeru Battlefield. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku zespół wypuścił zapowiedź najnowszego singla pod tytułem Covered with Grey. szesnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku zespół zagrał na Zmrok Zamkowy, maraton rockowy w Nidzicy. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku zespół zagrał w Barczewie na festiwalu rockowym Error. trzynastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku zespół zagrał na M-Art Rock Metal Fest. Najbliższy koncert zespołu odbędzie się siedemnastego kwietnia w Metal Cave Club w Warszawie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Łapka w górę, subik i do zobaczenia następnym razem.
Cześć!
Cześć! Niech rock będzie z Wami.